Jacuś, skalpel.
Nie mamy.
Jak to nie mamy? A co mamy?
Obcinak do paznokci.
To dawaj go. Dobra, wykonuję nacięcie. Jaca, to była lewa nerka czy prawa?
Nie wiem.
Rzuć monetą. Orzeł to lewa.
<clears throat> Reszka.
No to prawa. Dobra. Okej. Szczypce. Dobra. Wyciągamy. Ha. I po kłopocie. <clears throat> Dawaj silver tape'a. Zaszywamy. Tylko czekaj, podłączę sobie telefon do ładowania, bo żona może dzwonić. Kurwa! Czemu wszystko jest podłączone do jednego przedłużacza?
Bo mamy tylko jeden przedłużacz. Tracimy go! Podajcie mu tlen! Dawaj, dawaj!
Proszę bardzo, panie Januszu, tutaj pan się zaciągnie i będzie git.
Witamy naszego śpioszka. Operacja usunięcia nerki się powiodła.
Mieliście mi usunąć migdałki.
Kurwa. Trzeba było iść na prawo.